Drodzy, chcieliśmy w tym miejscu podziękować społeczności Twittera, społeczności Facebooka, bo dzięki Wam udało się w tym roku zorganizować wakacje dla niepełnosprawnych dzieci, czasem ciężko chorych. Zabraliśmy łącznie ponad dwieście dzieci na trzy turnusy. Moi drodzy, pamiętajcie, dobro wraca, a każda Wasza złotówka podarowana dla naszej fundacji to okaz szczęścia i uśmiechu na twarzy chorego dziecka.
Dobro wraca.
Dziękujemy.
Wiemy.
Tak. Dziękuję bardzo za pobyt y, na turnusie Dobro Wraca. Hashtag Giby dwa tysiące dwadzieścia cztery!
<laughs> Dziękujemy serdecznie.
Dobro wraca.
Dziękujemy, moi drodzy, i w taki sposób dobro wraca i niech dobro wraca do Was w zdrowiu. Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy!
My.
Hej!
Giby dwa tysiące dwadzieścia cztery!
Pozdrawiamy całą Polskę z ośrodka Gieret w Gibach.
Dobro wraca! Pozdrawiamy z kajaków, dobro wraca!
Dziękujemy! Moi drodzy, i właśnie w takich klimatach mija trzeci turnus darmowych wakacji organizowanych przez Fundację Dobro Wraca M G. Jak widać, wszyscy z nas są szczęśliwi, a w okresie trzech turnusów mieliśmy trzydzieste siódme urodziny jednej pięknej panny, a dzisiaj mamy rocznicę ślubu. Którą, panie Łukaszu?
Dziewiątą!
Dziewiąta rocznica ślubu. Niech żyją nam sto lat. Pozdrawiamy całą Polskę z miejscowości Giby, Jezioro Gieret.
Dobro wraca!
Dobro wraca, dziękujemy. Wraca, pozdrawiam Mikołajek, a jest super, bardzo super. Yeah! Wraca, dziękujemy.
Pozdrawiamy. I tak właśnie w takim klimacie coś dla ciała, coś dla duszy, umysłu. Małymi krokami kończymy trzeci turnus z miejscowości Giby nad jeziorem Gieret. Gościliśmy tutaj w ubiegłym roku dzieci niepełnosprawnych, jak i zarówno w tym roku. Chcielibyśmy całej społeczności Twittera, Facebooka i ludziom dobrej woli, którzy dołożyli swoją symboliczną cegiełkę i są częścią tej pięknej, szlachetnej inicjatywy. Pamiętajcie zawsze, że dobro wraca w nieoczekiwanym momencie, a zdrowie, które jest najważniejsze w każdym tym momencie, może odmówić nam posłuszeństwa. Jeszcze raz dziękujemy. Bądźcie zdrowi, bądźcie ludzcy, bądźcie obywatelscy, a dobro do Was wróci.
Dobro wraca, dziękujemy!
Wow!
Wakacje dobro wraca.
Dobro wraca!
Wakacje dobro wraca! Pozdrawiamy!
Jest!
Wakacje dobro wraca! Niech żyją, żyją nam! Jeszcze raz, jeszcze raz!
Niech żyją, żyją nam! Niech
Dobro wraca!
Giby dwa tysiące dwadzieścia cztery!
Pozdrawiamy całą Polskę z ośrodka Gieret w Gibach!
Dajesz czy nie? Tak. Głosów nie spada, tylko... Oto, to, to.
Wraca to dobro czy nie?
Wraca! Dobro wraca!
Dobro wraca!
Wow!